Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już przygotowana Yamaha WR125 w wersji X, czyli wersja Supermoto. Zaraz Wam powiem, czym różni się właśnie wersja WR z X-em od tej z R-ką. No i zobaczcie, co udało nam się dla Was przygotować. Jeżeli szukacie fajnej WR-ki, przy której nie trzeba robić jakichś wielkich serwisów na start, no to myślę, że ten motocykl może być świetnym wyborem dla Was. Uwaga, Yamaha WR125X. Słuchajcie, motocykl myślę, że najbardziej uniwersalny, jeżeli chodzi o pojemność 125, jaki możemy sobie wybrać właśnie w tej kategorii. Dlaczego? No bo to jest rzeczywiście motocykl, którym można i pobawić się troszeczkę w lesie, i wjeżdżać na wszystkie krawężniki, na wszystkie chodniki, jednocześnie jest bardzo zwinny w mieście i także do takiego jakiegoś lekkiego terenu, czy w jakichś szutrach można takim motocyklem jeździć. No czyli tak naprawdę motocykl do wszystkiego, tak zwane supermoto, właśnie z tego względu, że to są takie motocykle, które nadają się do rzeczywiście bardzo wielu, wielu funkcji. Słuchajcie, występuje, bo to bardzo budzi wiele pytań, występują dwa rodzaje właśnie WR-ek. WR-ki z X-em, czyli tak jak to są te motocykle, które mają 17-calowe felgi przód i tył, z takimi oponami bardziej jakby przystosowanymi do jazdy po asfalcie, czyli takie bardziej cywilizowane egzemplarze. Te wersje WR125R to są modele już z dużo większym kołem z przodu, bo 21 i 18 z tyłu, ale za to też są dużo węższe i występują na nich już opony takie bardziej, bym powiedział, terenowe, tam troszeczkę większy jest bieżnik, troszeczkę inaczej skonstruowany przedni błotnik, przednia czasza, ale to są już takie detale, no po prostu tamte te z R-ką to są takie modele bardziej terenowe. To jest taki, bym powiedział, bardziej miejski przecinak, miejska zabawka do takiego wszędobylstwa, czyli jakby i można dojechać do pracy, do szkoły, ale także można sobie wrócić do domu przez las, bo także jest duży skok zawieszenia i sama pozycja bardzo wygodna, sprzyjająca właśnie takim pobocznym dróżkom, więc myślę, że także to jest jakiś tam fajny, fajny wybór. No ale oczywiście bardzo sprawdzona jednostka silnikowa, 15 koni z silnika czterosuwowego. Ten sam tutaj jest silnik, który znajdziecie w Yamaha R125, w Yamaha MT-125, a także bardzo zbliżony do nawet Yamaha X-Max, czyli tak naprawdę bardzo sprawdzona jednostka. Spalanie w okolicach 2,5, maksymalnie 3 litrów na 100 km, więc to także kolejny plus za tym silnikiem. No a także przede wszystkim to jest motocykl, który wymaga bardzo mało serwisu. Słuchajcie, w samym silniku mieści się raptem litr oleju, więc tak naprawdę można w miarę często go sobie wymieniać, bo to są po prostu groszowe sprawy, jeżeli chodzi o serwis. Jedna świeca Tak naprawdę tarcza po jednej stronie z przodu, nie za szerokie opony, więc naprawdę tutaj serwisowo to jest bardzo ekonomiczny sprzęt. No ale tak naprawdę skończę już o samym modelu Yamaha WR 125. Przejdę do tego konkretnego egzemplarza, bo pewnie wielu z Was to ciekawi. Słuchajcie, motocykl, który przede mną stoi, to jest motocykl z rocznika 2013 i to, co jest myślę, że mega ważne, to że od 2013 roku występowała właśnie edycja, która miała niebieskie ramy, czyli tak jak tutaj zobaczcie, macie niebieskie, tak naprawdę właśnie w niebieskim kolorze ramę tego motocykla, co jakby rzeczywiście, można powiedzieć, może nie tyle co z rzadkością, ale zdecydowanie bardziej pożądanym właśnie egzemplarzem kolorystycznym, no bo także występowały takie zwykłe czarne, zwykłe białe, no a tutaj macie czarny motocykl z niebieską ramą. Myślę, że fajnie to wygląda. To jest oczywiście oryginalnie niebieska rama właśnie w niebieskim kolorze. Do tego oczywiście macie na motocyklu bardzo fajną okleinę Racing Blue, pasującą myślę, że właśnie do tej ramy. Co więcej, zobaczcie, także pasujące do tego są takie osłony szprych i z przodu, i z tyłu. Macie takie niebieskie nakładki właśnie na szprychy, co można powiedzieć, że są idealnie w kolor nadwozia. Do tego paski na felgach. No to, co myślę, że jest najważniejszym dodatkiem tutaj w tej Yamaha WR, no to zobaczcie, akcesoryjny tłumik Arrowa. Tak naprawdę przy takim supermoto myślę, że dźwięk zdecydowanie także jest istotny. Na fabrycznym tłumiku WR-ka, no nie ma co tu kryć, że to wcale nie jest jakiś taki głośny i sympatyczny zawodnik. Na akcesoryjnym, tak jak tutaj na Arrowie, no to już naprawdę jest się czym popisać. Naprawdę bardzo fajnie to brzmi. No i to, co tu jest ważne, że to nie jest jakiś tam chiński układ wydechowy, tylko oryginalny Arrow z homologacją i to jest mega ważne. Zobaczcie, teraz oczywiście jest jakby pełna głośność tego tłumika, ma wyjętą tą wkładkę wygłuszającą, no ale my taką wkładkę Wam oczywiście dajemy w zestawie, czyli ten tak zwany DB Killer, można sobie w każdej chwili to włożyć do środka i wtedy już i spełnia normy spalin, w sensie no normy jakby te decybeli i jakby wtedy już jest po prostu dużo, dużo cichszy, taki bym powiedział, że nawet porównujący do seryjnego tłumika, więc bardzo fajny bajer. Oczywiście na te wszystkie, na ten tłumik mamy fajne kwity. Mamy oryginalną homologację właśnie na to, że ten tłumik jest przystosowany do ruchu drogowego, więc mega fajny bajer. No oprócz tłumika znajdziecie na tym motocyklu takie fajne osłony dłoni, trochę ciekawsze lusterka. Fabrycznie w WR-kach są takie zwykłe, okrągłe, co no moim zdaniem nie prezentują się jakoś za specjalnie. Do tego kierownica w czarnym kolorze z rozpórką, której także fabrycznie nie ma, więc parę takich symbolicznych dodatków w tym motocyklu znajdziecie. No ale przede wszystkim myślę, że to jest po prostu bardzo ładnie i fajnie zachowany egzemplarz, bo rzeczywiście WR-ki bywają różne, często są jakieś tam z połamanymi plastikami, no bo jednak jest motocykl, który, tak jak wam wspomniałem, jeździ się tym wszędzie, więc a jak się jeździ wszędzie, to i o jakąś wywrotkę nie trudno. No ale tu co jest mega fajne, że ten motocykl jest cały oryginalny, czyli kolorowe elementy, czyli te wszystkie czarne owiewki, przedni błotnik tutaj, tyły, to wszystko jest fabryczne, w oryginalnym lakierze, nikt tego nie lakierował wcześniej. No i naprawdę wszystkie uchwyty praktycznie są na miejscu, bo tutaj co chyba najgorzej, jeżeli chodzi o uchwyty, to tutaj te uszy, to wszystko jest na miejscu. Tylny ogon także jest sztywno, nic tutaj nam się nie dynda, nie trzęsie, więc naprawdę, naprawdę fajnie. No i co, motocykl po serwisie, przygotowany teraz do sezonu. Macie nowy olej w silniku zalany Motulem 10W40. W ogóle to, co muszę Wam powiedzieć, że mamy też fajną dokumentację do tego motocykla, taką jakby oryginalną, no bo macie instrukcję obsługi, książkę z Yamahy, ale także naszą książkę serwisową, w której właśnie jest wpisane, jaki olej teraz jest w silniku, jakie luzy zaworowe, jaka świeca, więc takie podstawowe dane tam znajdziecie. No i do tego oczywiście drugi kluczyk, nawet książka, nawet nie tyle co książka, co karta gwarancyjna do Yamahy WR, jakby jeszcze taka oryginalna z salonu, więc mega fajny bajer. No ale to, co teraz jest ważne, to jest motocykl jakby zarejestrowany w kraju, macie polską tablicę rejestracyjną, ważne ubezpieczenie i przegląd na prawie rok czasu, bo są opłaty do prawie końca grudnia 2024 roku, więc jedno i drugie macie bardzo wysunięte w przód. No to co Wam wszystko to daje, że ten motocykl jest, no, bym powiedział, bez żadnego wkładu na teraz, no bo tak naprawdę wystarczy przerejestrować i można tym motocyklem jeździć. My na to wystawiamy fakturę w Atmarze, więc tak naprawdę nie płacicie tego podatku 2%, no więc bardzo małe koszty. Myślę, że to wszystko sprawia, że to jest bardzo fajna oferta. Rzeczywiście tych WR 125X jest dużo, dużo mniej względem tych R-ek. Też cenowo myślę, że trzymają się dosyć wysoko. No i to myślę, że naprawdę bardzo fajna opcja. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do nas do Żardowa, żeby taki motocykl zobaczyć sobie na żywo, usiąść, przymierzyć się, przejechać. Zapraszam Was na miejsce. Pamiętajcie, że możecie zamówić sobie taki motocykl pod swój dom, czyli tak naprawdę z góry zadzwońcie do nas, powiecie, skąd jesteście. My Wam z góry wyceniamy koszt transportu takiego motocykla. No i tak na dobrą sprawę przyjeżdżamy do Was pod dom i Wy sobie na miejscu się decydujecie, czy ten motocykl Wam się podoba, czy nie. Więc myślę, że bardzo także uczciwa i fajna oferta w obie strony. Wpadajcie też na nasze social media, na Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, wszędzie dodajemy jakieś fajne treści, więc warto tam także zajrzeć. No i co? No tak naprawdę tu opona przód, tył w fajnym stanie, tył w ogóle jest rewelacyjny, przednia myślę, że może nowa nie jest, ale także śmiało jeszcze ten sezon powinna przejeździć. Tarcza z przodu, tarcza z tyłu w porządku, klocki tył, przód ok, napęd ok, więc tak naprawdę tutaj <laughs> naprawdę nie ma wstydu i myślę, że będziecie z tego motocykla zadowoleni. Przekręcam kluczyk, żebyście też zobaczyli, a może nawet nie tyle co zobaczyli, co usłyszeli, jak ten motocykl nam fajnie pracuje. Zobaczcie, czterosuwowy silnik, wystarczy zamontować mu akcesoryjny układ wydechowy. No i naprawdę jest się czym popisać. Zaraz wam go trochę przegazuję, niech się troszkę rozgrzeje. Kierunkowskazy przód, kierunkowskazy tył. Jak na motocykl zarejestrowany i homologowany przystało. Pozycja z tyłu. Kierunek prawy przód, światło z przodu. Długie, krótkie, długie, krótkie. Zobaczcie sobie jeszcze tam na ścianie. Krótkie, długie, krótkie, długie. Mryganie, klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego. No i ten dźwięk.
No jest fajnie, myślę, że bardzo fajna WR-ka. No więc tak jak wam powiedziałem, mam nadzieję, że niedługo już do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, lewa w górę, siemanko. Hej!